Widzicie? Trzeba zapierdalać tego typu. I na patelnię tego typu. Ja przygotowuję. Ja lubię robić w kuchni. Gotować. Po to ja oglądam różne programy tego typu, bo lubię tego typu. Zobaczcie, wykopki z taką bozą. I Discord. Serwer film z humorkiem. To was boli. Widzicie? Łababę. Co się tu dzieje tego typu? Trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu. Widzicie? Nas jest stać, a was stać? Film z Morkiem za Discord tego typu. Fajne jest. Tego typu. Właśnie. Przegrywacie ze mną tego typu. Hehe. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Tego typu.